Poruszamy się po asfaltowej części ośrodka doskonalenia techniki jazdy driveland. Obserwując drogę z wyprzedzeniem, widzę, że zbliżam się do serii łagodnych zakrętów.
Operowanie kierownicą. Witajcie w Akademii Kierowców Masterlease. W dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak układać ręce na kierownicy oraz jak nią operować w zależności od tego, jaki zakręt mamy do pokonania.
Poruszamy się po asfaltowej części ośrodka doskonalenia techniki jazdy driveland. Obserwując drogę z wyprzedzeniem, widzę, że zbliżam się do serii łagodnych zakrętów, które jestem w stanie pokonać bez odrywania rąk od kierownicy i bez wyraźnej redukcji prędkości. Jednak z daleka widzę, że zbliżam się do zakrętu, w którym będę już zmuszony odpowiednio się przygotować. Co to znaczy? Powinienem zawsze dostosować odpowiednią prędkość do zakrętu, czyli po prostu użyć hamulca. Po drugie, powinienem dostosować odpowiedni bieg i puścić sprzęgło jeszcze przed zakrętem. O tym często kierowcy zapominają. Następnie lewa noga powinna trafić na podstopnicę, a dwie ręce na koło kierownicy. Przed każdym zakrętem również zwracam uwagę na to, w jaki sposób układam ręce na kierownicy, po to, żeby nie dopuścić do ich skrzyżowania. Skrzyżowanie rąk niestety, ale anatomicznie zamyka nam możliwość dokręcenia koła kierownicy głębiej w zakręcie oraz jest niebezpieczne przy ewentualnym wybuchu poduszki powietrznej. Wyjeżdżamy na prosty odcinek drogi. Jedyna słuszna technika ułożenia rąk na kierownicy to skrajnie po prawej i lewej jej stronie. Takie ułożenie nazywamy za 15 trzecia. Sprawdzi się ono zarówno przy jeździe na wprost, ale też w łagodnych zakrętach.
Zawsze trzymaj obie ręce na kierownicy. Bazowo ręce trzymaj w pozycji za 15 trzecia. Zredukuj bieg przed ostrym zakrętem. Patrz daleko, obserwuj drogę, by być gotowym do przełożenia rąk.